Siemaneczko, kochani, z tej strony Disco Frodo, to jest drugi odcinek serii Smakujemy produkty różne. Dzisiaj oczywiście z moim gościem Urbi.
Siema.
Dzisiaj polecimy z jeszcze innymi przesmykami. Teraz już będzie trochę chipsów, troszkę bobowita i tych spraw.
Albo szprotka.
Zobaczcie, kochani, sami. Szprotka ze śledziem. <laughs> Dobra, tak jak mówiłem, znowu będziemy kręcić kołem, znowu kamień, kamień, nożyce.
Papier, kamień. No, do jednego.
Dobra, zasady są takie, że każdy dla każdego losuje po 5 razy.
Tak jest, po 5 razy, 5 rund jest.
3, 4.
Czyli ja pierwszy.
Dobra. Urbi losuje Krzychowi.
Tylko nie.
Pasztet paprykowy.
Paprykowy. Łyżeczka pasztetu paprykowego.
To jest napisane parry.
Tutaj oczywiście ja wam pokażę.
Lokowanie produktów nie zapłacili. Że polecasz ich produkt.
No.
Dobra, otwieraj i smakuj.
Otwieram.
Nie, to nie jest złe. Bo ja to sobie...
Ej, to jest dobre. To jest mój sąsiedzi jedli kiedyś.
No, ty masz jeszcze tego Neptuna tam.
Ano nie wylizał łyżeczki.
Neptuna.
Smacznego.
A dziękuję.
Zdrowie.
Nie tak śmierdzi.
Przecież to nie śmierdzi. To się po prostu ciężko samo je.
I co? Jak wrażenie?
Bez chleba jest kitowo.
Z chlebem.
No ale...
Ale!
Co zjesz, to twoje.
Dobra, to był pierwszy.
Dobra.
Zamknę, żeby nie kusiło kogoś do jedzenia.
Dobra, teraz ty dla Urbiego.
Tak jest.
Co byś chciał, żeby wylosował Urbi?
Ja bym mu proponował bardzo dobrze. Tutaj, kochani, jest marchewka z kalafiorem dla dzieci, a Urbi takie duże dziecko.
Nie zjem tego.
<laughs> To ci wepnę. Dobra, widzowie, lecimy. Ale się koło lata.
Jest!
Co to?
Żelki, języczki.
Języczki.
Ja pierdzielę.
Czyli to. Jest! A już następna była marchewka z kalafiorem.
Ile tego? Dobra, weź dwie, trzy jak zawsze.
Następna była marchewka z kalafiorem.
<laughs> A to oczywiście była pierwsza runda, widzowie.
Ale ci nie <laughs> tą rybą i tym pasztetem.
Kochani, jeśli wam się taki materiał podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym moim pięknym kanale tam na dole. Lecimy. Jak dobre, dobre, nie?
I Instagramy.
No i nasze Instagramy oczywiście.
Dobra.
W opisie będzie wszystko, spokojnie. Ja muszę patrzeć. Nie.
Pasztet pieczarkowy.
Krzysztof jest smakoszem pasztetu.
Tak jest, a co to jest to?
Pokaż.
Oczywiście pasztet pieczarkowy z Carrefoura. Lecimy.
Mogę sobie trochę powiedzieć tych języczków?
Mhm.
O kurczę, ale się zawaliło. <laughs> Nie można. No nie mogę, ej. Ja chyba, nie wiem, firmę otworzę pasztetową.
Dobra, najpierw daj znać, jaki zapach. Powąchaj.
Śmierdział pieczarkami trochę.
Mhm.
Poka?
Tak jakby pieczarkami, gościu.
Nie, pasztetem normalnie. No z pieczarką, no.
A mi pieczar...
Dobra.
No mówię, wiem.
Smakuj tego knura. Psznę?
Nie wiem.
Ksiek, dalej, jedz.
Kurczę, jedno.
<laughs> Tego pasztetu.
Ale pieczarkami je!
Co, niedobre?
Ale pieczarkami teraz wali! Starą próchnicą.
Starą próchnicą.
Zaraz dostaniesz kalafior i będziesz żar. Zerujemy 0,7.
Dobra, teraz dla Urbiego.
Disco Frodo dla Urbiego. No znowu to samo.
No nie, no dobra, jeszcze raz, no.
Jeszcze raz, jeba.
Smalec jabłkowy.
Co?
<laughs> Smalec jabłkowy.
No, i łyżkę też ładnie, nie tak, że gorzej. No, bo zaraz urwie. No, widzowie, teraz będzie smalec.
Nie, ja się...
Ej, no, łyżka miała być trochę więcej, ja mówię dla mnie, o. Tylko muszę odsunąć, jak będzie żygał.
To jest dobre.
Dobre?
Mhm.
No, naprawdę?
Mhm. To jest dobre.
Poza kadrą zjem z tobą. <laughs>
I to jest dobre. Przyrzekam. To nie jest złe. Całkowicie serio. To wiecie, jak to smakuje? W sumie nie wiem, jak to smakuje, ale...
Ale smakuje.
Ale zagrę.
Ale jest okej.
Dobra.
Dobra.
W porównaniu do tego paprykarza z poprzedniego odcinka. Dawaj szprotę. No. Nie. Mus owocowy.
Jest!
Nie, co to jest mus owocoleśny? No masz to moje, co ja to chciałem.
To na łyżkę mu nalej tego. Łyżka musu.
No dobra, ile tego?
<laughs> Jak kupa.
<laughs> Jak kupa wygląda.
<laughs> Pokaż.
Smacznego.
Dziękuję.
Smacznego.
A dziękuję. Widzowie, zdrówka, zdrówka.
Przecież to jest dobre, gościu, czego ty się boi?
Cuchnie, cuchnie żołędziem. Ale mi wymieszało w żołądku teraz, coś czuję. Po tych wszystkich przysmakach. Dobra.
Dobre?
Dobra, która to runda? Trzecia.
Trzecia, no.
Trzecia, ja kończę tą rundę.
Bo ja zaczynam ją, nie?
Mhm.
Dobrze. Oczywiście rund jest 5.
Czyli ja jeszcze trzy rzeczy, ty jeszcze dwie. Nie, nie jem tego.
Marchewka z kalafiorkiem.
Ja tego nie zjem.
Jemy!
Nie zjem tego.
No
To mniej.
Nie zjem tego, bo ja się pożygam. Nie, nie zjem tego.
To mniej tego. To Krzychu może za niego weźmiesz?
no nie no, ale...
Ja... Pokaż, jak jesteś bohaterski. Dla widzów.
Dalej. Dla widzów.
Ale jak ty to zrobisz, to ja zjem. Jak ty zje, jak ja zjem.
Nie, nie zjem tego.
Dalej, dla widzów.
<laughs> A co to jest?
Łyżeczkę, to jest to?
Prędzej się poddam niż to zjem.
To? To jest to?
Nie, to jest marchewka z kalafiorem.
Tak, to jest to.
Dobra.
Łyżeczkę. Dobra, za Urbiego.
Ja zamoczę łyżeczkę za to.
Bueno, luz. Co ty robisz?
Łeno luz.
Ja pierdzielę.
Ja na zamoczenie łyżeczki.
<laughs> Ja tam jadę, widzowie, kurwa.
Dawaj, Krzychu. Pokaż, jak jesteś kozak.
Ło.
Kalafior?
On mi podjechać trochę ci? Chodź.
Nie.
Ja się dziwię, jak nasze polskie dzieci mogą to jeść.
Jedz, jak chcesz.
Jedz i zamykaj to, bo już tu czuję.
Widzowie, oczywiście tutaj spójrzcie.
No. Smacznego.
Oczywiście marchewka z kalafiorem czy coś, to nie wiem nawet. Nie wiem, co tu cuchnie. Dobra, widzowie.
Ale dobrze to zamknij.
Oczywiście robię to kochani wszystko dla was, bo jesteście najlepsi. Lecimy.
Poszło?
Bardzo zdrowo.
<laughs> Co się stało z panem Najmanem?
Ale jak go w ogóle cofło od razu.
Picia.
Masz, nalej sobie.
O Jezu.
Co było, czuć kalafior?
Nie wiem, chyba zepsuty on był.
Mnie to cofnęło na samą myśl. Ja tam zamoczyłem łyżeczkę tylko.
Gościu, ja nie wiem.
To co, wziąłeś za mnie jedną rundę, to co? Jeszcze dla mnie...
No to jeszcze jedna dla Urbiego losowanie.
Jeszcze raz dla ciebie, no.
Teraz. No.
I teraz pewno dostanę jeszcze szprotkę.
No i to już jesz chyba.
No zjem, no.
To dalej, to za tą szprotkę.
Za marchewkę.
Nie, za tę marchewkę.
Hmm?
Tylko że jak wleci drugi raz, to samo.
To już tego nie zjem.
Dobra.
<laughs> Nie wyjebało, nie?
<laughs>
Dobrze, szprotki przeleciały. Pasztet z pieczarkami, dawaj.
Było.
Ale ja nie miałem.
Aha, no dobra. Pokaż do kamery, żeby nie było.
Mam tu o czymś. A nie masz chleba?
No właśnie o to chodzi, żeby bez chleba było.
To dobre chyba, co czy nie? Chociaż...
Bez chleba się ciężko jara.
No wiem, domyślam się.
Ale winy są najlepsze, widzowie. Teraz ty.
I jeszcze jakbym ci taką szprotką dowalił.
To już by było pozamiatane.
Cielęcina z brokuła.
O kurcze. No proszę, proszę. Teraz będzie.
O Jezu, gdzie to jest?
Myślę, że to jest to.
<laughs>
Cielęcina z brokułami bobowita. No, coś dla małego smyka. Smakujemy!
Ole.
Może nie wąchaj lepiej, co?
Ja tej bobowity nie zjem.
A ja mam dla ciebie na deser.
A naleśniki?
Naleśniki zjem.
Naleśniki mogą być dobre, sam bym spróbował naleśniki.
No, ja nie chcę. Dobra, widzowie, lecimy.
Dobra, bierz tą bobowitę.
Mam się odsunąć?
Nie wiem.
Nie, on tam zje, normalny chłopak.
Prosty chłopak koks.
Dobra, lecimy, widzowie. Z cielęciną. <laughs> Czekaj.
Każdy dobry chłopak z Polski.
Nie myśl o tym, że to cielęcina.
Ja to zjem, jakbym zjadł.
Ale jak to waliło.
I co?
Nie, dobra.
Ej, dobra, ja zmieniam zasadę, bo ty jesz to i od razu popijasz. 20 sekund musisz to trzymać w mordzie, zanim to przełkniesz.
No dobra.
No bo tak to bez sensu. Tak to ja też mogę wziąć i se popić ten smalec i... Dobra.
Teraz ja dla Urbiego, nie?
Tak.
Tak.
To jest ostatnia runda już.
W sensie, no chyba tak, tak?
Tak, tak.
Ostatnia?
Piąta, no bo ja Urbiemu jedną dodatkową dałem.
Mhm.
Teraz Urbi, lecimy.
Nie, szprotka i będę zadowolony. Najlepiej te naleśniki bym zjadł. Pasztet jadłem.
Było, jeszcze raz. Było.
Znowu to samo.
Krzychu, weź zakręć normalnie.
Może ja sobie sam zakręcę.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie. Widzowie, on to ma szczęście.
Naleśniki!
O.
No się.
Pokaż naleśniczki. Dobra.
Bez dodatku cukru, jako że jestem na diecie.
No dobra, poszło. Jak pachnie?
Tylko łyżeczkę za to. Ładną.
Całkiem spoko. Żeby tych pieczarek tu nie nanosić. Zdróweczko. Całkiem spoko.
O, jaki odważny.
Dobre?
Widział, jaki odważny, a tam coś, no.
W sensie nie jest najlepsze.
Nie wiem, to lepsze, ale zjadnę.
Ale ciekawy smak. W sensie mógłbym zjeść, ale...
Jestem Dobra, teraz ty dla mnie.
Czyli ja już jestem po wszystkim, tak? Szprotka! Szprotka! Nie. Pasztet paprykowy jadłeś?
Nie, nie jadłem.
Jadłeś paprykowy. Jest otwarty przecież.
Drugi oko.
Pomidorowy nie był jedzony.
Ale paprykowy tam jadłeś. No! Jest!
Jest! Jest!
<laughs> Szprotka!
Szprotka.
Tylko kto mi to tworzy? Ej?
Dobra, daj, ja otworzę. Piękna szprotka. Przed chwilą złowiona.
Z morza.
Zobaczcie, jeszcze ogonek ma.
Ale nie ma głowy. Ej, picie może se wlej, co?
Nie, teraz jest zasada 20 sekund. Mielenia.
Szprotki!
Zrobię jako prosty chłopak ze skromnego miasta. Lecimy.
A wystaw ogonek z buzi?
Ja byłem pokazał, jestem kozakiem.
Jeszcze jedno? O kurczaczki. Ale teraz wystaw ogonek, dobra? Wystaw ogonek z buzi. To będzie fajne.
Szczeciński paprykarz.
<laughs>
Dobra. Psznę?
Widzicie? Ja niczego już nie boję. Czy to Pepowicza, czy tu nic. Lecimy. Bardzo dobre.
Uznaję twoją wyższość w tym odcinku.
Dobra.
Poprzedni wygrałem ja, ten wygrałeś ty.
Jeśli wam się taki materiał kochani spodoba, zostawcie łapkę w górę.
I następny odcinek będzie w niedalekiej przyszłości.
Na 200 łapek, jeśli dobijecie, lecimy z następnym. Trzymajcie się, piąteczka.
Yo!
Yo!